Może jest... Ym, który tam jest? Drugiego września, no tak. Dobra, nie będę budzić go. To ja pójdę z nimi na to rozpoczęcie roku szkolnego. I sorki widzowie, że tak późno to robię. Jeszcze ubrać się, kurde no. Mm, w co się tu ubrać? Nie ma żadnych ładnych rzeczy. No kurde. Nie wiem, w to się ubiorę. Z rozpoczęcie roku szkolnego to może być to. Dobra. Dobra. Pobudka. Co chcesz? No nie wiesz, że jest drugiego września? Co? A która godzina? No jest szósta chyba. O kurde, muszę się zbierać. No zbieraj się szybko, szybko. Ech, co się ubrać? No nie wiem. Ja mam ci wybierać, w co się ubierzesz. No, mówię do, sama do siebie. To jesteś dziwna w takim razie. Sama jesteś dziwna. Dobra. Tak wygląda. Może być? Tak, ale nie musiałaś tak szybko to robić. Ale mówiłaś, żeby szybko. No, no tak. Ej, wstawaj! Co ty tak śpisz? Ale co jest? Nie wiem, która. Jest szósta. Trzeba się zbierać. Czemu? No bo jest to rozpoczęcie roku szkolnego. Ubieraj się. Dobra, ja idę do dzieciaków. Wstawaj! No co chciałeś? Ubieraj się, bo jest rozpoczęcie roku szkolnego i jest szósta. Aha. A mogę tu czapkę? Nie, jest brzydka. Jejku, nie wiem, do której ty klasy chodzisz. Ona chodzi do... Ona ma locek. Już dwa latka ma. Dobra, to chyba, chyba ciebie do żłobka trzeba wziąć. Ty! Wstawaj, ty leniu śmierdzący. A co chciałeś? Ja tutaj śpię. Czemu nie zdjęłaś okularów? No bo... No bo tak. Dobra. Ubierz się w to. Ale to mi. Macie ten sam wzrost. Dobra, to może być. Chodź ty, ty. Tata was zabierze. Wy możecie tutaj być. W sumie to wezmę was wszystkich. Najpierw przecież ma ta wasza siostra najstarsza ma. Zapomniałaś mojego imienia? Nie, masz przecież na imię Hania. Myślałam już, że zapomniałaś.
Dobra, lecimy. Mhm, lecimy, lecimy. Dobra, dopiero teraz może się dowiedziałam, że ty najpierw masz to rozpoczęcie. Leć. No cześć. Jak wiecie, ojejku, zapomniałam napisać tutaj N O W R O K. Już, mi, już się nie zmieści szkolny. Witam na rozpoczęciu roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Jak to szybko zleciało i dopiero mieliście, nie wiem, z pięć latek, a już macie tyle. <laughs> Ale pani nas uczy dopiero od, nie wiem, od czwartej klasy chyba. Cicho, nie odzywać się tam. No i jak wiecie, już chodzicie do aż, nie wiem, chyba piątej klasy. Czekaj, muszę policzyć chyba. No piątej klasy, no. I będziecie mieć już z piętnaście lat w tym roku. O Jezu, to już piętnaście? No i pewnie wasi rodzice byli tacy dumni. Niektórzy nie przeszli z wami. Nie wiem, której klasy, a nie, wy nie jesteście w piątej, ty w ósmej jesteście. A. Że nie przeszli niektórzy ze siódmej do ósmej. Ale no. Tutaj mam kartkę, w której powiem, ile macie lekcji. Macie chyba, nie wiem, dużo macie lekcji, chyba macie z osiem lekcji, dziewięć lekcji. No i no. Muszę coś sprawdzić na komputerze, by nawet nie sprawdzać, co ten mały gnom tu robi. No, przecież przeszłem z nimi, bo byłem za mądry. A zapomniałam. Co? Ile on ma lat? On jest w wieku Leny. Hmm. Dzień dobry. Dzień dobry. Ładnie pani dziś wygląda. O, dla Leny. Mm. Może sobie pani to wziąć, bo my nawet nie wiemy, co to jest. On tu siedzi i nam pisze w nocy. Okej. Więc no. Idźcie już. Pa! Dobra. Idziemy na to rozpoczęcie.
O, cześć dziewczyny. Cześć. A ty co, durne okulary masz i jeszcze dwie kujanki. Zostaw je, Boże. A ty co, torbasiaro? Boże, te twoje teksty są takie głupie. Widać, że się nie zmieniłeś nawet na początek tego roku szkolnego. Myślałem, że zmądrzałeś. Może o ciupenkę. Wow, ale ona jest odważna. No przezywacie mnie. Ale masz ten wielki nohal i dziwny fryz. Nie przezywaj mnie. Co to jest? Sraka, paka. Ale głupek. Chodźmy na to rozpoczęcie roku szkolnego, bo zaraz się zrobi. O ja. Chodź, Kubuś, dobrze. Oj, sp- nie. A ty co, podrywasz moją dziewczynę? Dobra. A jeszcze pójdę do łazienki. No hej. To idź, ale siadaj koło mnie. <laughs> Idę na rajd. Pa, pa. O ja, musimy zrobić jeszcze troszkę miejsca dla tej, dla Hanki. Ej. Ej, widziałeś? Co? On nie ma, on, brat jego nie przyszedł. Gdzie twój brat? Nie wiem. Kamienie. Muszę sobie zostawić. Następne kamienie. Teraz mam to muszę. Dobra. Zostawię to na chwilę. O. Hmm. Dobra, lecę.
Dzień dobry na rozpoczęciu szkoły dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jak widzicie, wy już wchodzicie do liceum. Nie wiem. Ej, czekajcie. Co się tu właśnie stało? Ej, bo ja właśnie sobie uświadomiłam, że dopiero Hania skończyła piętnaście, nie, osiemnaście lat. Sorry. <laughs> Ale za, za chwilkę part dwa po prostu idę się myć. Kąpać się idę. Pa.